Kiedy mamy nawiązaną jakościową relację z klientem opartą na zaufaniu, możemy z większą łatwością omawiać nowe możliwości. Tak też się stało, gdy jeden z naszych klientów poprosił o wsparcie Antal w wymagającym projekcie R P O, który zakładał zatrudnienie kilkudziesięciu osób na terenie całej Polski. Istotą tej współpracy było wejście konsultantów Antal w struktury wewnętrzne klienta. Ten czynnik umożliwił nam lepsze zrozumienie potrzeb i pozwolił na bardziej rozbudowaną pracę operacyjną. Aby osiągnąć założony poziom zatrudnienia, zminimalizować pojawiające się trudności oraz zoptymalizować nasze działania, utrzymywaliśmy także stały, regularny kontakt z H R Business Partnerami oraz innymi rekruterami po stronie klienta. Praca bezpośrednio wewnątrz organizacji pozwoliła nam na bardziej otwarty, swobodny kontakt, dzięki czemu mogliśmy na bieżąco dostosowywać strategię naszych działań do pojawiających się zmian czy nowych potrzeb. Dziś dumnie możemy powiedzieć, że nasz klient cieszy się z wielu nowych, wykwalifikowanych pracowników w kilkunastu miastach w Polsce, a dodatkowo zaoszczędził cenny czas, który pozwoli mu na zatrudnienie zespołu rekruterów, podczas gdy my od środka powiększyliśmy strukturę firmy. Jeśli chcesz dowiedzieć się, co możemy zrobić dla Ciebie, zapraszam do kontaktu.